A co ty, maluszku, polujesz? Chodź tu do nas. Szybciutko chodź. Maluszku. No nie bój się, chodź. No chodź, kochana, ale piękna kicia. Ale piękniutka kicia. Ej, kiciuśku. Gdzie idziesz? Maluszka. No nie uciekaj, chodź tu, hej. Ale piękna. Fajnie, że chociaż podeszła do nas. No piękniutka. Szybciutko chodź. No chodź. No chodź, kochana. Ojejku, ale piękny kicio. Ale piękny kicio. A co ty w deszczyk chodzisz sobie? Co, kochaniutka? <laughs> Ale fajne. Czy to kotek? Chyba kotek? Nie będę tam patrzył tak. Malutka. No co tak gaworzysz? Co tak gaworzysz? Jakie mam futerko. Ale spotkanie miłe. No, kochana. Kochaniutka. Zaraz zobaczę, czy to kotek. Chyba kicia. Oczywiście, że to kicia. Jaki kot, jak to kicia przepiękna. O, przypomina kuleczkę troszkę. Dla niej jestem gotowy nawet zmoknąć. Ale